Wilson, ja nie mam czasu teraz. Jest. Ale mi przywal. Do gry, w której boimy się. Ale na, na razie dzisiaj nie. W sumie nie wiem, czy dzisiaj. To jest w ogóle kosmos. Tutaj jest winda. Mamy chapter dwa, mamy chapter trzy. Odtwórz demo. Mnóstwo. Lecimy sobie z trzecią gierką. Dlaczego? Ale coś popsułem w Robloxie. Widzowie, sam nie mogę się z tym pogodzić, co zadecydowałem, ale Martuś, odchodzę z YouTube'a. Dokładnie. Jeszcze kilka filmów się pojawi u mnie na kanale i i z, no i opuszczam YouTube'a. Może jeszcze zmienię zdanie, albo, albo nie wiem, albo, albo jeszcze, albo, albo opuszczam YouTube'a, ale nie na zawsze. Może kiedyś wrócę, może nie. To wszystko, tu, tu, to wszystko. Nie wiem, jak ma być O D C Martuś, to, to O D C nie zrobimy na pewno z tej gry. Dlaczego? Bo jak wejdziecie sobie do tej gry, to zobaczcie. Niestety i no. A jeśli to oglądasz, Martuś, to zobacz, co napisałem na czacie. Roblox.
Naprawdę trudno mi się z tym pogodzić, bo nie wiem, ale muszę. Powiem dlaczego. Bo jestem tak załamany, że nie mogę tego. Nie. Nie. Nie, naprawdę. Nie, dobra. Kończę ten odcinek i mam nadzieję, że widzimy się za kilka lat. Nigdy. Albo, albo za miesiąc. Na razie.